Wyobrażasz to sobie? Tyle ludzi mieszka w Krakowie i to akurat on musi być twoim sąsiadem.
Mm. Iwona, o co chodzi z naszymi byłymi, którzy muszą nagle mieszkać w jakichś niefortunnych miejscach, no? Najpierw Łukasz na Dietla z Dominiką, teraz Wojtek tu.
Mhm.
Masakra.
Kompletnie mnie zatkało. Jego tym bardziej.
No, a jeszcze tak cię na twoich imieninach zapewniał, jak mu to na tobie zależy. A teraz co? Wije sobie gniazdko z nową dziewczyną. Dupek.
No ale jakby tak się nad tym zastanowić, to jest totalnie w jego stylu.
Iwona, a tobie jest przykro z jego powodu?
Nie! Nie, nie po prostu jestem wściekła, że nie mogę się od niego odciąć. A wiesz, co jest najgorsze?
No.
Że ta, że ta cała Ania wydaje się być naprawdę w porządku. A on pewnie okręci ją sobie wokół palca i później będzie przez niego cierpieć.
Zamierzasz coś z tym zrobić?
No nic, no kompletnie nic, to już nie jest mój problem. Chcę po prostu o nim zapomnieć i ruszyć dalej, po prostu.
No czaję.
Mamo, pokażę ci rysunki, które znaleźliśmy z ciocią.
No. Dobra, to przynieś je.
Dobrze, to tyle ci obczaić tę wspaniałą sztukę, a ja się zbieram. Jakby co, to ta czerwona chmura to ja.
Dobra, Iwona, jeszcze raz bardzo ci dziękuję za dzisiaj i obiecuję ci, że nie pożyczę Wojtkowi ani szczypty soli, ani szczypty.
Dzięki. Pa. Pa, Julka!
Trzymaj się.
Pa.
I co, Julcia, czy to jest ciocia Iwona?
Tak.
Boże, jakie ma piękne włosy, ale ty to sama narysowałaś?
Tak.
Ale ty jesteś zdolniacha moja, pięknie.
<laughs>
Iwonka, poczekaj.
Co, czekałeś, aż wyjdę?
Daj mi dwie minuty, chciałem pogadać.
Sprawa między nami jest wyjaśniona, darujmy sobie ten cyrk.
Nie, przysięgam, że nie wiedziałem, że Kaśka tutaj mieszka.
No nie trudno się było domyślić po twojej minie. To wszystko, bo spieszy mi się.
Ale i, i, Iwona, ja wiem, że głupio wyszło, ale ja naprawdę nie chcę, żeby taka atmosfera między nami była do końca życia.
No i mam nadzieję, że nie będzie, mam nadzieję po prostu, że nie będziemy już tak na siebie wpadać.
Mhm. To chyba raczej będzie trudne, skoro jestem teraz sąsiadem twojej przyjaciółki?
No zobaczymy na jak długo, dopóki nie znudzi ci się nowy związek. A zresztą, przepraszam, to nie jest moja sprawa. A nie, jednak mam jedno pytanie. Czy wtedy na moich imieninach, jak mówiłeś, jak bardzo za mną tęsknisz, spotkałeś się już z nią? Wiesz, pytam tak po prostu z ciekawości, możesz być szczery. No, tak właśnie myślałam.
Nie, nie spotykałem się z nią wtedy. Możesz mi wierzyć albo nie, ale poznałem ją tego samego dnia. Po prostu po rozmowie z tobą, później z Leną byłem tak skołowany, że poszedłem do baru na jednego drinka.
Dobrze, tyle mi wystarczy, a teraz wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Idź, idź do Ani, bo za chwilę się zorientuję, bo będzie pytać, dokąd tak wybiegłeś, a zakładam, że nie powiedziałeś jej prawdy. No. Wiem, że to będzie dla ciebie trudne, ale postaraj się jej nie skrzywdzić.